Z Ewangelii według świętego Łukasza. Kiedy Jezus był już blisko Jerozolimy i zobaczył miasto, zaczął płakać nad nim. Powiedział wtedy: o gdybyś tak ty poznało w tym dniu, co służy pokojowi. Niestety zakryte jest dla twoich oczu. Przyjdą na ciebie dni, twoi wrogowie staną przy tobie obozem, otoczą cię i zaatakują ze wszystkich stron. Zniszczą doszczętnie ciebie i twoje dzieci w tobie. Nie zostawią w tobie kamienia na kamieniu, bo nie poznałoś czasu nawiedzenia swojego. Dzisiaj staje przed nami Jezus współodczuwający, smutny, Jezus też bezradny, bezsilny. Któż z nas nie ma takiego doświadczenia, nie zna czegoś takiego jak właśnie głęboki smutek, współodczuwanie też z innymi, którzy doświadczają jakichś strasznych rzeczy. I któż z nas nie zna bezsilności, bezradności wobec jakiegoś zła. Tak, myślę, że to jest bardzo ważne, żebyśmy czytając tę dzisiejszą Ewangelię widzieli ten aspekt dzisiejszych słów, czy też opisu tego, co się dzieje, a nie traktowali tego jako jakieś groźby. Bo gdyby Jezus groził Jerozolimie, to nie płakałby. Tak, jeżeli ja komuś grożę, to na ogół jestem zły, a nie smutny. Jeżeli ja komuś grożę, no to może gdzieś tam w tle być jakaś bezsilność, nie? Ale raczej mam w tym momencie poczucie właśnie sprawczości, siły, że teraz, nie? Ja postraszę go i on zmieni na przykład swoje postępowanie.
Więc na pewno, no to jest właśnie, myślę, że to jest bardzo ważny ten fragment, ten dzisiejszy fragment Ewangelii, zwłaszcza dla dobrego rozumienia wielu fragmentów Ewangelii, które czytamy teraz w tych dniach, w tym okresie, w końcówce roku liturgicznego i też na początku nowego roku liturgicznego, czyli na początku Adwentu. To jest bardzo ważne, bo ten dzisiejszy fragment pokazuje nam, że kiedy Jezus wypowiada słowa, które można by teoretycznie odczytać jako groźbę, to tak naprawdę On mówi tymi słowami o swoim współczuciu, współodczuwaniu i też często o swojej bezsilności. Tak, można by powiedzieć, Bóg bezsilny? Otóż właśnie tak. Bóg jest bezsilny w obliczu naszych wyborów, bo On nigdy nie odbierze nam wolności. Wiemy, że Jego naturą, nie tylko cechą, przymiotem, ale naturą jest miłość. A miłość nigdy nikogo do niczego nie zmusza. Tak. Nie chcę oczywiście powiedzieć, że rodzice nie powinni nigdy dzieci, nie, do czegoś zmuszać, ale jeżeli, nie, są takie sytuacje, no to raczej w imię stawiania pewnych granic. Tak, raczej ze względu na jakieś bezpieczeństwo na przykład. No to można postawić pewne granice, czy nawet coś ewentualnie wymusić. Ale to tylko w odniesieniu do małych dzieci, które jeszcze niewiele rozumieją. Można też właśnie, jeśli ktoś jest jakimś przestępcą, popełnił jakieś straszne zbrodnie, czy w ogóle, no nie wiem, nawet coś ukradł, nie? No to coś poważnego, no to oczywiście też można go jakby siłą, nie, zamknąć w więzieniu, ale właśnie nie po to, żeby wzbudzić w nim lęk, nie po to, żeby nad nim dominować, nie? Pokazać nad nim władzę, pokazać, że jest jakimś zerem, nikim, niczym, tylko właśnie raczej tylko po to, żeby chronić, nie? Chronić innych przed nim. Też jego samego, nawet można <laughs> powiedzieć w jakimś sensie przed jego własnym postępowaniem. Ale to jest bardzo ważne, że jeżeli kochamy, to żeby tego nigdy nie nadużywać.
Tak. I ja bym też nie stawiał takiej jednoznacznej tezy, że Bóg nigdy, nie, jakby czegoś jednak w pewnym sensie, w cudzysłowie, na nas nie wymusza ze względu na nasze bezpieczeństwo, ale robi to bardzo oszczędnie, jeżeli, bo ja muszę powiedzieć, że ja nigdy tego nie doświadczyłem ze strony Pana Boga, żeby On mnie do czegokolwiek zmuszał. Nigdy czegoś takiego nie doświadczyłem. Nie doświadczyłem straszenia, nie doświadczyłem groźby, nie doświadczyłem kary, właśnie, przede wszystkim. I no a mam jakąś już za sobą dość długą historię, to już niedawno chyba o tym wspominałem, 40 już ponad lat, takiego bycia naprawdę z Jezusem, oczywiście nie ciągle, w sensie nie takim, żebym w ogóle, nie wiem, ani na chwilę go nie opuszczał, <laughs> nie, no bo niestety, nie, czasem gdzieś tam chodziłem swoimi drogami jakoś, nie, ale było to krótko i nigdy nie tak do końca z jakimś totalnym zerwaniem więzi, relacji z Nim. Tak. Także dlatego absolutnie jakoś nie potrafiłbym sobie nawet tego wyobrazić, nie? Żeby Bóg mógł cokolwiek na nas wymuszać. Zresztą święty Chryzostom, jeden z ojców Kościoła, mawiał, nie? Że tak, teraz trochę zwątpiłem, czy na pewno ma taki tytuł, no ale w każdym razie jeden z wczesnych autorów, autorytetów też, nie, wczesnochrześcijańskich, powiedział, nie, właśnie coś takiego, że powiedział, że w Bogu nie ma żadnej przemocy. I dlatego Bóg, można śmiało powiedzieć, że Bóg jest momentami bezsilny. Tak, dlatego, że On się wyrzeka przemocy. Tak, On się wyrzeka przemocy. I takim staje dzisiaj przed nami Jezus w tej dzisiejszej Ewangelii. Ja tak w każdym razie go odbieram. Nie jako kogoś, kto jest zły, zagniewany. Pamiętamy, raczej prawdopodobnie można podejrzewać, że Jezus był zagniewany, chociaż to nie jest wprost powiedziane, wtedy, kiedy wypędzał handlujących ze świątyni. Ale pamiętamy zapewne, że wtedy Jezus nie wypowiedział żadnej groźby.
Nie powiedział, weźcie to stąd, bo jak natychmiast nie, tego nie weźmiecie, nie przestaniecie tu handlować, no to popamiętacie. Nie? Na przykład zburzę tę świątynię. Nie, Jezus powiedział, zbóżcie tę świątynię, którą ja jestem, a ja ją 3 dni odbuduję. Natomiast nie groził, nie wyzywał. Natomiast teraz, kiedy wypowiada słowa, które mogą brzmieć, teoretycznie mogłyby brzmieć, mogłyby być odebrane jako groźba, to jednak Jezus wtedy nie złościł się, tylko smucił, płakał i dzielił się swoim doświadczeniem bezsilności. Tyle Jezus pięknych słów, ważnych, mądrych, trafnych, nie? Mówił do tych ludzi, mieszkańców Jerozolimy. Tyle cudów tam uczynił. A ci mieszkańcy tego miasta, zresztą jak Jezus mówił Jerozolima, to być może miał na myśli w ogóle cały naród wybrany. Nie? Tak mało ludzi w niego uwierzyło, tak mało ludzi za nim poszło. Tak, i to zburzenie Jerozolimy absolutnie nie było żadną boską karą. To raczej była kara wymierzona przez cesarza rzymskiego Tytusa za powstanie, za to, że Izraelici powstali buntowali się przeciwko Rzymowi. I to rozwścieczyło cesarza i postanowił ich ukarać zburzeniem Jerozolimy. Tak, także tak sobie teraz myślę, że jeszcze raz powtórzę, nie, że to jest ważne, żebyśmy traktowali ten, ja w każdym razie traktuję ten fragment dzisiejszej Ewangelii jako pewien klucz do właściwego rozumienia wszystkich tych takich, jak to mówimy, apokaliptycznych, no, zapowiedzi Jezusowych, które właśnie mogłyby brzmieć jako groźba. Nie ulegajmy takiemu światowemu, pochodzącemu z tego świata, takiemu przekonaniu, że żeby było dobrze na tym świecie, to trzeba grozić. Nie, żeby było dobrze na tym świecie, owszem, czasami trzeba ostrzec. Czasami trzeba zapłakać celem ostrzeżenia. Tak, te Jezusowe łzy dzisiejsze, o których słyszymy dziś, to jest ostrzeżenie.
Tak, Jezus płacze z tego powodu, że odrzucamy bliskość z Nim i z powodu tego, że przez to podejmujemy potem różne decyzje, które potem niosą za sobą jakieś cierpienia, problemy, kłopoty. Tak, a moglibyśmy, nie? Gdybyśmy poszli za Nim, moglibyśmy tego uniknąć. Tak odbieram dzisiejszą Ewangelię jako kolejną dobrą nowinę o nieskończonej, tak, nie mającej granic boskiej miłości.